Proszę Państwa, kończę jeden z bardzo ważnych etapów mojego życia i rozpoczynam, mam nadzieję, równie ciekawy nowy etap. Po prostu kończę pracę zawodową i przechodzę na emeryturę. A Młochów w moim sercu zagościł trzydzieści osiem lat temu. Przyszłam do pracy jako bardzo młoda dziewczynka i przedszkole mnie po prostu urzekło.
Moi drodzy, dzisiejszy, dzisiejszy dzień to nie tylko zakończenie przygody z przedszkolem w Młochowie grupy pięciolatków, to również zakończenie wspaniałej przygody pani Teresy Guzek z przedszkolem w Młochowie. Pani Tereso, nie ma takich słów, którym można byłoby wyrazić wdzięczność. Myślę, bardzo wielu osób, dziesiątek pokoleń wychowanków, ale również i władzy samorządowej. W moim, w swoim imieniu mogę powiedzieć tyle, że ta czteroletnia nasza współpraca była bardzo dobra, owocna. Parę rzeczy udało się zrobić. Myślę, że kilka wskazówek na przyszłość otrzymaliśmy i w tym kierunku będziemy podążać. Moi drodzy, ale jest takie jedno słowo i ono musi paść. Dziękujemy. Pani Teresie Guzek, dyrektor Publicznego Przedszkola w Młochowie, w podziękowaniu za wieloletnią i satysfakcjonującą współpracę, trud pracy włożony w troskę o dobre imię placówki oraz stworzenie warunków do opieki, nauki i wychowania na bardzo wysokim poziomie. Dziękujemy również za dokonania, którymi zapisała się Pani na trwałe w historii oświaty gminy Nadarzyn oraz pamięci wychowanków, nauczycieli i rodziców. Gratulujemy Pani dotychczasowych sukcesów zawodowych i składamy życzenia spełnienia wszystkich marzeń, zamysłów i oczekiwań. Życzymy, aby nowy etap życia przynosił Pani wiele satysfakcji oraz aby nadal Pani umiejętności i doświadczenie służyły innym. Z życzeniami wszelkiej pomyślności w życiu osobistym oraz zdrowia Danuta Wacławiak, przewodnicząca Rady Gminy Nadarzyn, oraz Dariusz Zwoliński, wójt gminy Nadarzyn, z całą pewnością w imieniu całego gminnego samorządu i mieszkańców naszej lokalnej społeczności. Pani Tereso, dziękujemy.